Brakuje Ci monet na kartę Team of the Season? Na supercoinsy kropka p l z kodem rabatowym TOTS coinsy kupisz dziesięć procent taniej. Kolejny tydzień promocji to także kolejne ikony do wygrania. Ci, którzy kupią ponad milion coinsów, mają też szansę na nagrody z dodatkowej puli. Szczegóły promocji w opisie, polecam. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, pokażę Wam zawodników, którzy według mnie, a także według y, większości dziennikarzy mogą zmienić swój klub w letnim okienku transferowym. A co by się z tym wiązało? W FIFA dwadzieścia dwa pojawią się w swoich nowych klubach. Zawodnicy są ciekawi, dużo tutaj jest oczywiście spekulacji, tak więc nic pewnego, ale jednak myślę, że warto ich dzisiaj pokazać. No i kto wie, ktoś z nich może zmieni klub. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, bo wielu z Was jeszcze tego nie robi, a także zostawcie łapkę w górę, bo pięćset trzydzieści dwie łapki oznaczają kolejny film na moim kanale. I zaczynamy od potężnego Kyliana Mbappé, o którym mówi się w stosunku przejścia do Realu Madryt. Plotka ta jest już powielana w sumie, tak myślę, od ponad roku, a nawet może i więcej, ale cały czas, że tak powiem, przyspiesza na wartości, no i coraz częściej się o tym słyszy. Czy do tego dojdzie? Szczerze mówiąc, ja miałbym nadzieję, że nie. Chciałbym go dalej oglądać w duecie z Neymarem i kto wie, może jeszcze z jakimś zawodnikiem, jak dzisiaj tutaj jeszcze zobaczycie kolejne transfery. No i ja wolałbym zobaczyć w dalszym ciągu Mbappé w Paryżu. Natomiast no, plotki są takie i kto wie, na pewno jakieś szanse na ich spełnienie są. Dalej mamy Haalanda i ta plotka jest już według mnie zdecydowanie bardziej prawdopodobna. No tutaj mamy do czynienia z czymś takim, że Borussia Dortmund staje się powolutku za małym klubem na Norwega. No i mówi się głównie o jego przejściu w stosunku do kilku klubów takich jak P S G, Barcelona, Real Madryt, Chelsea. Natomiast najgłośniej jest w stosunku tych ostatnich dwóch zespołów, czyli w stosunku do Chelsea, a także Realu Madryt. No jeśli nie udałoby się Realowi sprowadzić Mbappé, no to kto wie, może właśnie Haaland padnie ich łupem. Natomiast jeśli chodzi o Chelsea, no tutaj Chelsea cały czas mówi, że będzie szukać dziewiątki, głównie się mówi o Lukaku, a także właśnie o Haalandzie. No do kogo miałby iść, ciężko powiedzieć, wiemy, że pieniądze oba kluby raczej mają na wydanie, tak więc to jest raczej kwestia dogadania, no i pewnie osobistych preferencji Haalanda, a także jego menadżera, który jak wiemy lubi też sobie przykosić troszkę sianka, tak więc to na pewno też jakiś wpływ tam będzie miało, natomiast wydaje mi się osobiście, że Haalanda raczej zobaczymy w nowym klubie po tym sezonie, no chyba że Borussia Dortmund jednak no, awansuje do Ligi Mistrzów, w sumie po tym jak Eintracht spisuje się gorzej w ostatnich meczach jest to bardzo możliwe, no i wtedy może jednak Norweg zdecyduje się zostać na jeszcze jeden sezon, czy połówkę sezonu. No niemniej jednak mówi się o Realu, mówi się o Chelsea, mówi się też w mniejszym stopniu o innych zespołach. Czy to się stanie? Zobaczymy.
Kolejnym zawodnikiem jest Messi, któremu, jak wiemy, wygasa kontrakt po tym sezonie. No wszyscy z Was pewnie pamiętacie tą sagę transferową przed tym właśnie sezonem. Kiedy to mówiło się o Messim w różnych klubach, no propozycji było dużo, głównie P S G i Manchester City się pojawiały i nic się w tej kwestii nie zmieniło. Cały czas te dwa zespoły się pojawiają, jeśli tylko zacznie się rozmowa o Messim. Podobno też władze Barcelony zaczęły w końcu z nim rozmawiać na temat nowego kontraktu. No i tutaj ciekawy jestem, jak to wszystko się potoczy. Czy zobaczymy Messiego w nowym zespole, czy też jednak zostanie do końca swojej kariery właśnie w Barcelonie. No a ciekawą ofertę podobno złożył za niego Manchester City, no ale też nie można być pewnym oczywiście doniesieniom dziennikarzy, każdy lubi tam podsyc-, podsycić atmosferę, dodać coś od siebie. Natomiast w przypadku e, P S G, no powodem jest to, że mógłby zagrać e, w wielkim klubie z Neymarem na przykład, a Neymarowi podobno obiecano przy podpisywaniu kilka dni temu nowego kontraktu, że zostanie ktoś wielki sprowadzony do tego zespołu. No to są też oczywiście plotki i takie doniesienia, które trzeba traktować z przymrużeniem oka. Natomiast no ciekawy jestem, czy Messi gdzieś ten klub zmieni. Ja szczerze mówiąc chciałbym go zobaczyć, czy to w City, czy w P S G. Zawsze jakaś nowość, no ale czas pokaże. Jadon Sancho, zawodnik, o którym mówiono już jakiś czas temu, właściwie rok temu, chyba nawet dwa lata temu już też się plotki pojawiały i głównie pojawiały się one w kontekście Manchester United. Nic się nie zmieniło, dalej mówi się o United, jednak no, Sancho na pewno tego sezonu nie może zaliczyć do tak udanego jak poprzedni. No w tym sezonie jednak nie był aż tak znaczącą postacią w Borussii Dortmund. No i całkowicie trzeba przyznać, że Haaland, można powiedzieć, troszkę skradł show. Natomiast cały czas na pewno Sancho jest jakościowym zawodnikiem, dużo wartym, no i na pewno będzie to jedna z ostatnich takich szans Borussii na sprzedanie go za wielką kwotę, bo jeśli kolejny sezon również okazałby się takim sobie, no to wiadomo, że automatycznie kwota, jakiej Borussia może oczekiwać, na pewno spadnie w dół. Czy Sancho przejdzie do United? Zobaczymy. Ja chciałbym go tam zobaczyć, chciałbym go zobaczyć właśnie w innym zespole, zobaczyć, jak tam będzie sobie radził. No ale tak jak mówiłem i o poprzednikach, czas oczywiście wszystko pokaże. No i na zakończenie potężny Cristiano Ronaldo, o którym jest głośno z tego względu, że Juventus ten sezon nawet nie tyle co nie może zaliczyć do udanych, ale może zaliczyć go jako fatalny sezon, z którego mogą nawet nie wynieść Ligi Mistrzów. I jeśli tak by się stało, no to Ronaldo logiczne, że będzie chciał odejść gdzieś, gdzie tą Ligę Mistrzów ma zapewnioną. Gdzie? No tutaj pojawia się także kilka propozycji, zaczynając od powrotu do Manchester United, który byłby mega ciekawą opcją. Kolejny powrót, czyli oczywiście Real Madryt. Tutaj też dużo się o tym mówi, ale podobno Perez zaprzecz-, zaprzeczył tym doniesieniom. No ale wiadomo, jak to jest w świecie piłkarskim, tutaj jakieś zaprzeczenia, tutaj, że niby coś nie ten, a finalnie i tak zawodnik do danego klubu przechodzi, tak więc też trzeba na takie coś uważać. No i mówi się także o P S G, no że to byłby na pewno świetny ruch właśnie dla Paryża pod względem takim marketingowym, no i wtedy zobaczylibyśmy trójkę Neymar, Ronaldo, no i oczywiście Mbappe, jeśli Mbappe by został w Paryżu, no coś niebywałego by to było. Natomiast jak się stanie, nie wiem. No ja zobaczyłbym go najchętniej chyba w United albo w P S G. Wydaje mi się, że na Sporting Lizbona to jeszcze nieco za wcześnie. Ronaldo odejdzie tam, ale może za dwa trzy lata, jakoś tak. No i co? To na dzisiaj tyle. Piszcie, który transfer najbardziej chcielibyście zobaczyć z tych dzisiaj wszystkich pięciu wymienionych. Ja, jeśli miałbym typować, no to chciałbym zobaczyć Messiego albo w Paryżu, albo w City. No a także Ronaldo gdzieś właśnie United, może P S G. Te dwa kluby na pewno by mnie bardzo ciekawiły. No i co? Na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.